Stuknęło mi właśnie 10 tysięcy kilometrów od ostatniej wymiany oleju silnikowego w samochodzie Audi A6 C7 z 2-litrowym dieslem o mocy 177 koni i kodzie silnika CGLC, tak dla uściślenia. Wiem, że teraz w różnych interwałach wymienia się olej silnikowy. Tam niektórzy wymieniają po 8, 10, 15 czy nawet 30 tysiącach kilometrów. Producenci też swoją drogą zachwalają te wszystkie oleje long life, że nie trzeba ich tak często wymieniać, ale jakoś tak nigdy nie mogłem się do tego przekonać. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wygląda, co ile kilometrów lub co jaki czas wymieniacie olej. Chętnie się też dowiem, jakie macie zdanie na ten temat. Co drugą wymianę oleju, czyli co około 20 tysięcy kilometrów wymieniam też filtr paliwa, ale to akurat czeka mnie za następne 10 tysięcy kilometrów, także nie tym razem. No więc trzeba zabierać się za wymianę oleju, czy zima, czy lato, nie ma wymówki. Silnik jest rozgrzany, wjechałem sobie już na najazdy i jadę z tematem. No to standardowo zabieram się za wykręcanie wszystkich wkrętów tutaj, śrub trzymających osłonę i będę się dobierał dalej. Trzeba spuścić olej na samym początku. Osłonę mam już zdemontowaną. Były tutaj potrzebne klucze, właściwie klucz z plinem 10, Torx 30, o, i krzyżaczek. Szkoda, że nie ma wszystkich jednakowych śrub, tylko tak trzeba kombinować z kluczami. No ale cóż. 19 już mam założoną. Można odkręcać korek spustowy. O, poszedł nawet ładnie. Dobra, ja sobie to odkręcam, idę po baniaczek i spuszczam olej. Korek spustowy już odkręciłem na dole, tam niech się olej leje, a w międzyczasie sobie odkręcę tutaj obudowę filtra oleju u góry i zostawię, niech tam sobie ścieka powoli. Jak ocieknie ten filtr tutaj w tej obudowie, tak za paręnaście minut to go wyciągnę i mam nadzieję, że w miarę tutaj bez rozlewania uda się go wyciągnąć. Także nasadka 32, przedłużka i odkręcam. Odkręciłem sobie tu już obudowę, wykręciłem o tyle, zostawiłem na ostatnim gwincie tam na dole, niech się opiera i czekam, aż to sobie ścieknie. Stary filtr mam tu już zdemontowany, warto sobie go obejrzeć, czy nie ma jakichś tutaj niepokojących objawów, jakichś opiłków czy czegoś innego. No i co, nowy filtr już sobie tu otworzyłem. Filtr Mana HU7008Z. Do niego mamy w komplecie 3 o-ringi. No i 3 o-ringi trzeba wymienić, czyli pierwszy tutaj, drugi tutaj i trzeci o tutaj.
Ok, to ja się biorę za wymianę filtra, o-ringów, przemycie troszkę tego i montuję do silnika. I tak to wygląda po założeniu nowego filtra i o-ringów. Filtr tutaj pasuje tylko jedną stroną, także nie ma możliwości, żeby się pomylić, bo drugą stroną no nie wskoczy na swoje miejsce po prostu. No i przed samym zakręcaniem warto tutaj pamiętać, żeby zwilżyć te o-ringi, żeby się ładnie ułożyły. Obudowę mam już tutaj na miejscu, więc teraz przystąpię do zakręcania jej. No i trzeba pamiętać, żeby ją dokręcić z momentem 25 Nm, jak sama obudowa wskazuje. Korek spustowy też wkręciłem. Pamiętajcie, żeby wymienić sobie podkładkę na nową i dokręcić go z momentem 30 Nm. Filtr mam już tutaj dokręcony, także mogę już przystąpić do wlewania oleju. A olej wlewam Volkswagena prosto z serwisu. Oleju wlałem 4,5 litra, więc teraz idę zjechać z najazdów, troszkę sprzątnąć i będę sprawdzał poziom oleju, jaki jest. Silnik troszkę przestygł, minęło 10 minut, odkąd go zgasiłem, więc mogę sobie już, myślę, sprawdzać śmiało poziom oleju. A poziom oleju sobie sprawdzam bagnetem kupionym, właściwie dobranym w Waso do tego silnika, więc sobie mogę sprawdzić fizycznie, a nie muszę polegać na komputerze. Ok, to ja tu sobie sprawdzam poziom i zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Bagnet już sobie tutaj wsunąłem i już pokażę, jak to wygląda. Poziom oleju aktualnie jest o taki. O, nawet połowy nie ma. Tu gdzieś się chyba ubrudziło, jak wyciągałem. A z tej strony lepiej widać ten przeskok między suchym a mokrym. No dobra. A ilość oleju, jaką wlałem, to jest no dokładnie tyle. Z bańki 5-litrowej no jakieś 4,5 litra i nie ma połowy stanu. Więc muszę sobie dolać jeszcze więcej. W sumie chyba całe. Dolałem sobie oleju, wlałem w sumie na całą piątkę. Coś tam na dnie jeszcze zostało. Zaraz sobie jeszcze to wleję. I stan oleju prezentuje się obecnie w ten sposób.
O, jest na samej górze tego wykreskowanego obszaru. No, taki stan już zostawiam. I to by było na tyle w temacie.